Czy nie pomyślał Bóg genialnie, gdy objął całego człowieka posługą uzdrawiania i na duszy, i na ciele? Spowiedź uzdrawia duszę, sakrament chorych uzdrawia ciało. To nie jest sakrament ostatniego namaszczenia, jak mu przylepiono łatkę przez wiele lat. Ja sam wzrastałem w takim przeświadczeniu, że jak ksiądz do kogoś przyjechał, to znaczy, że trzeba się na, trzeba się na pogrzeb szykować, nie? U nas w górach zawsze tak, jak ktoś mówił, a u Staska był ksiądz, no to góra trzy dni, nie? <laughs> I po Stasku. Może się to stąd wzięło, że w ostatniej chwili tego księdza wzywali. Może dlatego, że w formula, że w rytuale sakramentu chorych jest też formu, formuła wiatyku, czyli Komunii Świętej na ostatnią drogę. Może dlatego. Ale sakrament chorych nie jest ku śmierci, jest ku zdrowiu. Papież Franciszek powie, te dwa sakramenty